Witam wszystkich widzów i słuchaczy moich podcastów historycznych. Dzisiejsza opowieść będzie nieco inna niż poprzednie. To historia przedstawiona w formie audiobooka. Mam nadzieję, że wysłuchacie jej z uwagą, bo to opowieść fascynująca, pełna emocji i patriotyzmu. Przede wszystkim chciałbym podziękować Damianowi Szymonowi Niteckiemu, którego artykuł zainspirował mnie do stworzenia tej narracji. Dziękuję Damianowi za jego nieocenione wsparcie i konsultacje historyczne. Czy odwaga może zatrzymać armię? Czy garstka ludzi może zatrzymać huragan? Czy 200 jeźdźców ma szansę w starciu z dziesiątkami tysięcy? Czy opowieść o honorze i poświęceniu może przetrwać wieki, jeśli nie trafi na łamy podręczników historii? W czerwcu 1581 roku przez granice Wielkiego Księstwa Litewskiego przetoczyła się fala śmierci. Jazda tatarska, konnica moskiewska, kozacy dońscy, dzicy, bezwzględni, głodni łupu i pożogi. Ich liczba przerażała. Mówiono o 30, a może nawet 45 tysiącach ludzi. Ich cel był jasny. Mohylew. Kluczowy punkt w dolinie Dniepru. Brama do wschodnich Inflant. Wobec tej inwazji Litwa wydawała się bezbronna. Główne siły Rzeczypospolitej szykowały się do oblężenia Pskowa, daleko na północy. Pozostawione załogi stanowiły jedynie rozproszone oddziały. Gdyby Mohylew upadł, kto wie, może marsz na Psków trzeba by było przerwać? Historia, którą trzymacie w rękach, to coś więcej niż rekonstrukcja bitwy. To próba ocalenia od zapomnienia tych, którzy nie pytali o szansę. Gdy Stefan Batory objął tron Rzeczypospolitej, kraj był w stanie wojny, nierozstrzygniętej, wyniszczającej, toczącej się od lat. Inflanty, dawna domena zakonu kawalerów mieczowych, po jego upadku stały się łakomym kąskiem dla potęg regionu – Szwecji, Danii, Rzeczypospolitej i co najgroźniejsze, Moskwy. Iwan IV, zwany Groźnym, postanowił wykorzystać zamieszanie i zająć ten sporny obszar ogniem, mieczem i deportacjami. To nie była zwykła wojna. To była walka o dominację na Bałtyku. Kto miał Inflanty, ten miał porty, handel i wpływy. Iwan Groźny doskonale to rozumiał. Od 1158 roku, nie licząc się z traktatami, prowadził brutalną kampanię, nie tylko militarną, ale i terrorystyczną. Litewskie i inflanckie miasta padały jedno po drugim. Dorpat, Narwa, Połock, każde z nich było krokiem bliżej do celu całkowitej dominacji Moskwy na Bałtyku.
Rzeczpospolita długo nie mogła odpowiedzieć z całą mocą. Wewnętrzne spory, bezkrólewia, Unia Lubelska, wszystko to wiązało jej ręce. Ale to się zmieniło, gdy władzę objął Batory, wojownik z Siedmiogrodu, a nie polityk z Krakowa. Jego plan był prosty, a zarazem genialny. Nie rozpraszać sił na wielu frontach, ale uderzyć raz, celnie i z rozmachem. Gdy lato 1970 roku rozświetliły pierwsze błyski wojennej pochodni, Rzeczpospolita wreszcie ruszyła do kontrataku. Po latach obrony, upokorzeń i strat nadszedł czas zemsty, a na czele Stefan Batory, żelazny król, który mówił krótko, ale uderzał celnie. Cel był jasny: odzyskać Połock. Klucz do Dźwiny, do serca Inflant. Miasto, które od 1163 roku było w rękach moskiewskich, stało się symbolem upadku litewskiego prestiżu. Teraz miało stać się symbolem odrodzenia. Batory wyruszył z armią liczącą około 56 tysięcy ludzi, w tym husarią, piechotą niemiecką, artylerią koronną i litewską. Wśród nich byli dowódcy, których imiona miały przejść do legendy: Radziwiłłowie, Zamojscy, Zborowscy. Oblężenie rozpoczęło się w sierpniu, a we wrześniu twierdza skapitulowała. Dla Moskwy był to szok. Iwan Groźny, który przywykł do łatwego rozrywania ziem inflanckich i litewskich, po raz pierwszy od lat musiał uznać siłę przeciwnika. Batory nie zamierzał długo świętować. Rok później, w 1080 roku, rozpoczęła się druga kampania. Tym razem celem były Wielkie Łuki, silnie ufortyfikowane, ale słabo zaopatrzone rosyjskie miasto leżące między Połockiem a Pskowem. Batory wiedział, że nie może iść prosto na główną twierdzę. Najpierw musiał pokonać zaplecze. Walki trwały przez sierpień i wrzesień. Oblężenia, szturmy, podkopy, ostrzał. Wszystko, co znali inżynierowie wojenni. W końcu kapitulacja. Drugi wielki sukces Batorego. Nie był to jednak tylko triumf militarny. Był to pokaz sprawności państwa. Dzięki Zamojskiemu działała też kancelaria wojenna, logistyka i propaganda. Król nie był tylko wodzem, był twórcą nowoczesnej machiny wojennej. Cena była wysoka. Wyczerpane wojska, nadwyrężone zasoby, ciągłe niepokoje na tyłach. W Moskwie furia. Iwan Groźny nie znosił upokorzeń. A kolejne 2 lata przyniosły mu właśnie to. Dlatego w 1181 roku nie czekał.
Wiedząc, że Batory szykuje się do kolejnego ataku na sam Psków, postanowił zadać cios wyprzedzający. Wysłał na Litwę lawinę jazdy, kozaków, Tatarów. Celem nie były tylko miasta. Celem było złamanie ducha. I tu, na Kresach, miał paść Mohylew. Miasto na skrzyżowaniu rzek i historii, strzegące wschodnich bram Wielkiego Księstwa Litewskiego, leżące nad Dnieprem jak ostatnia straż przed bezkresnymi stepami. Na pierwszy rzut oka spokojne, senne, handlowe. Dla Moskwy cel, a dla Rzeczypospolitej bastion, który nie mógł upaść. Wiosną 1981 roku nad Mohylewem zawisł cień. Nie cień chmury, ale końskiego kurzu. Zbierano wieści o ruchach wroga, o gromadzącej się hordzie, o nieznanym celu wyprawy. Groza wędrowała drogami od Smoleńska i Staroduba, przez brody Berezyny i Soży. Ciche modlitwy w świątyniach i nocne narady rajców miejskich to był początek tego, co miało się stać. W czerwcu ruszyli. Jazda moskiewska, kozacy dońscy, tatarskie hordy z czarnych stepów. Szli szybko, rzeźko, ze śpiewem i żądzą ognia. Ich siła była przytłaczająca. Szli nie po chwałę, ale po krew, niewolników i pożogę. Mieli być jak burza, która przetacza się i znika, ale zostawia zgliszcza. W tym samym czasie Mohylew był niemal bezbronny. Rzeczpospolita nie miała sił, by trzymać tam regularne garnizony. Wszystko, co było zdolne do walki, zebrano pod Pskowem. Na miejscu trochę piechoty miejskiej, kilku doświadczonych obywateli, może kilkunastu jeźdźców. Zbyt mało, by stawić czoła prawdziwej inwazji. Ludność miasta wiedziała, co nadchodzi. Pamiętano jeszcze najazdy tatarskie sprzed lat. Wiedzieli, co oznacza krymski posłaniec. Ogień, gwałt, niewola, śmierć. I choć paniczne wieści rozchodziły się we wszystkie strony, nie było dokąd uciekać. Mohylew był sam. Między nadchodzącą burzą a bramami miasta stali tylko ci, którzy nie uciekli. I ci, którzy mieli dopiero nadejść. Jazda z dalekich dróg. Jazda, która słynęła nie z liczby, ale z ducha. Wróg zbliżał się. Z każdym dniem, z każdą kolejną spaloną wsią na obrzeżach stawało się coraz bardziej oczywiste, że bitwa będzie nieunikniona, że to nie jest zwykły najazd, że to próba dla miasta, dla jego mieszkańców i dla Rzeczypospolitej. Cień nad Dnieprem gęstniał, a w Mohylewie ludzie zaczęli modlić się o cud. Czerwiec 1981.
Armia wroga wkracza na Litwę. Nadciągnęli, jak przewidywano, od południowego wschodu, przez stepy, przez zgliszcza spalonych wsi, przez płytkie brody i zapomniane drogi. Czerwiec był gorący, duszny. Nie tylko od pogody, ale od napięcia, które wisiało w powietrzu jak przed burzą. To nie piorun miał uderzyć w Litwę. To nawałnica ludzkich ciał i końskich kopyt. Szli pod sztandarami bez litości. Jazda moskiewska, zimna, ciężka, brutalna. Tatarzy szybcy, nieuchwytni, głodni łupu. Kozacy dońscy, dzicy, nieprzewidywalni, niosący śmierć i jednocześnie śpiewający pieśni. Trzy siły, trzy żywioły, zjednoczone jednym celem. Siać zniszczenie. Źródła mówią o 30, a nawet 45 tysiącach ludzi. Prawdziwa armia, nie wyprawa łupieszcza, ale pokaz siły, zorganizowana, z przewodnikami znającymi teren, z rozkazem uderzyć, zniszczyć, zastraszyć. Przeszli przez granicę jak nóż przez masło. Orsza bez walki. Mścisław, milczący w panice. Okoliczne folwarki płoną, wsie znikają z powierzchni ziemi. Dym widać z kilkudziesięciu kilometrów. Każda wieś to nowy niewolnik, nowe złoto, nowy krzyk rozpaczy. Mohylew jeszcze się trzyma. Z dnia na dzień czuje na karku oddech śmierci. Zwiadowcy donoszą, wróg jest coraz bliżej. Drogi ze wschodu są czarne od koni. A Litwa? Bezbronna. W pasie od Orszy do Berezyny jest zaledwie kilka tysięcy jazdy. I to nie razem, ale rozproszonych po ziemiach, miasteczkach i drogach. Bez siły, by stanąć w polu, bez wsparcia, bez armat. W tym rozproszeniu jedna chorągiew husarii. 200 koni. Potem dołączą inni. Prowadzi ich człowiek, który wielokrotnie zapisze się w historii, porucznik Markowski weteran. Człowiek bitwy, człowiek decyzji. Prowadzi ich człowiek, który wielokrotnie zapisze się w historii, porucznik Markowski weteran. Człowiek bitwy, człowiek decyzji. Jego ludzie jako pierwsi staną naprzeciw fali. Siła nie w liczbie, ale w tym, że są, że nie uciekli, że trzymają linię. Wróg nie wie, że uderzył w mur. Na razie jeszcze idzie naprzód, pewny siebie, rozbity na czambuły, rozciągnięty wzdłuż doliny Dniepru. Wkrótce na polach pod Mohylewem miał się przekonać, że Litwa, choć cicha i krwawiąca, nie upadła na kolana. 27 czerwca 1581 roku.
Dzień, który mieszkańcy Mohylewa zapamiętają na pokolenia. Dzień, w którym czas się zatrzymał, a niebo nad Dnieprem zapłonęło. Tatarzy nadciągnęli o świcie. Cicho, niemal bezszelestnie, jak drapieżnik przed skokiem. Nagle krzyk. Ogień. Błysk szabel. Miasto obudzone krzykiem, dymem, śmiercią. Zanim strażnicy dzwoniący na trwogę zdążyli ogłosić alarm, przedmieścia już płonęły. Kilkaset domów, drewnianych, krytych strzechą, w ciągu godzin zmienia się w popiół. Mieszkańcy, zaspani, oszołomieni, chwytają dzieci, dobytek, święte obrazy. Tylko nieliczni biegną do broni. Wróg podchodzi pod same ostrokoły. Część czambułów tatarskich i jazda moskiewska otaczają ostrogi, drewniane umocnienia miejskie, które ledwo trzymają pion. Strzały lecą jak grad. Rusznice ryczą. Miasto nie milknie. Mieszczanie odpowiadają. Nie są żołnierzami, nie noszą zbroi, ale walczą. Zza barykad, zza sklepień kościołów, zza otwartych drzwi domów. Księża rozdają poświęcone opłatki i kule do muszkietów. Kobiety noszą wodę, wiadra z piaskiem, opatrują rannych. Miasto się nie łamie. Wróg liczył na szybki łup, na paniczną ucieczkę. Zderzył się z czymś, czego nie rozumiał. Z oporem. Bogowie Litwy i wiara Mohylewa trzymają miasto przy życiu. Wieczorem sytuacja jest wciąż niepewna. Wróg nie odpuszcza. Kolejne podejścia, próby podpaleń, rajdy. Wydaje się, że jutro wszystko upadnie. Noc daje czas. A potem tlato. Rano zwiadowcy donoszą. Na horyzoncie pojawiła się chorągiew. Nie, to nie złudzenie, nie zabłąkany husarz, to oni. Chorągiew husarska Marcina Kazanowskiego prowadzona przez porucznika Markowskiego. 200 koni, skrzydła na plecach, kopie w dłoniach. Nie są liczni. Wyglądają, jakby przybyli po zwycięstwo. A miasto, po raz pierwszy od 2 dni, przestaje modlić się o cud. Cud właśnie nadszedł. Na pierwszym planie pojawiła się sylwetka. Potem kolejna. Potem dziesiątki. Kopyta uderzyły o ziemię, skrzydła błysnęły w słońcu. Husarze Kazanowskiego podjechali w szyku. Wśród tłumu na murach szept nasi. Z wieży kościelnej ksiądz podniósł ręce i pobłogosławił rycerzy. Mohylew, choć płonący, nie był już sam. Kiedy patrzę na tę scenę, wyobrażam sobie poranek 30 czerwca 1983 roku.
Mgła jeszcze wisi nad Dnieprem, gdy husarze Kazanowskiego próbują zebrać siły przed pierwszym starciem. Nie zawracamy. Idziemy po zwycięstwo albo po chwałę. I ruszyli. Łoskot stalowych koni trzymających rytm, świergot zamków muszkietów. Nad polem unosi się pył, w którym migają cienie husarskich skrzydeł. Kopie uderzają jak grom. Dźwięk, jakby piorun ściął las. Ziemia drży od uderzeń kopyt. Wróg pada jak zboże ścięte sierpem. Trzecią godzinę bitwy przerywa nagła zmiana. Na lewym skrzydle do walki wchodzi chorągiew petyhorska Temurka Szymkowicza. Lekkie konie, sprawne manewry, rohatyna w dłoniach. Atakują zdezorientowanych Tatarów. Pierwsze szeregi pękają jak szkło. Piąta godzina. Zza lasu nadciąga kolejna chorągiew. Kozacka halibeka pod porucznikiem Krzysztofem Radziwiłłem. Wróg miota się, linie się łamią, próbują cofać się w stronę Dniepru, szukają brodu, szukają ucieczki. Nasi już ich doganiają. Szósta i siódma godzina. Masakra na przeprawie. Uciekający wróg panikuje. Kozacy dońscy toną w błocie. Konnica moskiewska porzuca broń. Tatarzy, jak zwykle, znikają jako pierwsi. Bitwa, która miała być pogromem Mohylewa, kończy się odwrotem całej formacji. 7 godzin. 7 godzin, które zdecydowały o losie miasta i losie całej kampanii. O tym, że Psków był wciąż możliwy i że husaria, choć nieliczna, potrafiła zatrzymać potop. I losie całej kampanii, o tym, że Psków był wciąż możliwy i że husaria, choć nieliczna, potrafiła zatrzymać potop. To była zagłada inwazji. Jeńcy? Byli. Nieliczni. Wzięto ich po to, by mieć świadków, by mogli wrócić do Moskwy i opowiedzieć, co się stało, że Mohylew nie upadł, że 30 tysięcy nie wystarczyło, by złamać garstkę. Dniepr był czerwony od krwi, wozy dymiły, konie tonęły w błocie. Nie było odwrócenia losu, nie było odwrotu. Cała siła, jaką Moskwa i hordy wysłały na Litwę, rozbiła się o skałę. Gdy ucichł ostatni strzał, gdy ostatni jęk zaginął w porannym wietrze, nastała cisza, straszna, ciężka. Ale w tej ciszy było coś więcej. Ulga. Mohylew przetrwał. Nie upadł. Nie został splądrowany. Przetrwał. I to zwycięstwo, choć bez salw armatnich i królewskich fanfar, było jak pieczęć na wierności. Tych, którzy zostali, którzy walczyli, którzy nie zdradzili miasta. W chorągwi Kazanowskiego ani jednego zabitego.
Ranni? Tak. Konie? To była cena, którą można było zapłacić. W chorągwi kozackiej Radziwiłła trzech towarzyszy wziętych do niewoli. To wszystko. Mohylew w 1981 roku nie był tylko punktem na mapie. Stał się symbolem nie tylko wojny, ale odwagi, oporu i hartu ducha. Symbolem tego, że nawet w obliczu potęgi można powiedzieć nie i wygrać. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki podcastu historycznego. A jeśli chcecie wesprzeć rozwój kanału, możecie to zrobić poprzez komentarze, udostępnienia lub wsparcie na platformach patronackich. Do usłyszenia.